Akcja. Kamera, akcja. Patrz, wszyscy nagrywają.
No jak?
Zaraz nam zabiorą te nagrania.
Widzę rowerzysta.
No i podeszedł, nie boi się.
Polak.
Ja bym, ja bym nie podeszedł.
Polak.
Słabo to leci ta woda.
Zaraz wybuchnie.
Ja bym tam nie podeszedł.
Ja nie mogę.
Woda leci górą. Woda leci, ale górą.
Zaraz wybuchnie.
No wybuchnie, no zobaczysz.
Zaraz się miasto podpali.
Co?
Mogliby to szybciej gasić.
Ja mu woda nie leci.
Co za strażacy, gdyby tu mieli remizę, by było szybciej.
Ale coś tam zawsze zgasi. <laughs> Patrz, jaki dym idzie.
To weź to nagraj, bo ja tu mam słaby widok.
No, fontanna leci, ale ze samochodu.
Eee, czemu tam jakiś człowiek idzie?
A, bo tam chodzą ludzie.
Ko?
Się nie boi, odważny.
Z hardcorem.
O, nie ma wody.
O Jezu. To mamy problem. Dobrze, że mamy nie ma. Miała szczęście.
Nie ma wody, a gdzie drugo straż?
Wreszcie się się
No ale cóż, jak wąż się popsuł.
To czeka nas zagłada.
Może kola, idź no rozwiń no węża ogrodowego.
Nie wiem, co to jest, ale czeka nas zagłada.
Z taką strażą myślisz?
No mówię ci. Mogli nie likwidować tej remizy. Im było, by było o wiele bliżej.
A no chciałem nagrać gaszenie, a nie, nie polenie się samochodu.
Weź, że to włącz na razie.